Hej, dzisiaj obiecane ocki. Kurde, nienawidzę mojego głosu. Mniejsza. Ym, ben, powiem o każdej kilka słów i proszę was, żebyście ocenili w komentarzu każdą w randze od jeden do dziesięciu. Dobrze? Więc tak. Pierwsza jest od Nikolenki. I właśnie te emoji przedstawia. Myślę, że wyszło mi spoko. Fajny jest ten dymek. <laughs> Następna ocy jest od <laughs> Wiem, że to się pewnie czyta jako P T. Mniejsza. Bardzo piękne emotki mi dałeś, strasznie różnorodne. I tak oto wyszło. Sorry, jeżeli nie wygląda tak, jak chciałeś, chciałaś, ale... No mówię, te emotki nie dały mi dużo informacji. I oj, marcepanka, moje, że tak się określę, YouTube'owe dziecko, wyrosłaś na mnie <laughs> jako przyjaciółka i partnerka. Mniejsza. Ym, ja sądzę, że emotki naprawdę fajne dałaś i sądzę, że ta ocy wygląda bardzo spoko. No, ocencie według was waszą ulubienicę i określcie od jeden do dziesięciu i dlaczego.